Witam wszystkich z tej strony Marcin, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku. Tym razem gram Crysis trzy. Niestety ten mój tryb taki ulubiony, Deathmatch zwykły, czyli Free for All, nie ma absolutnie żadnego gracza na P S trzy. Generalnie <laughs> prawie nikogo nie ma na P S trzy, jeżeli chodzi o Crysis. Tak więc jeżeli ktoś się zastanawia nad tym, czy kupić, nie polecam. Oczywiście dla multika już samego na pewno nie polecam, no kiepsko. trzy, dwa, jeden i go! Wiadomo, ta gra była schrzaniona od samego początku, bo zobaczcie, to połączenie było tak biedne, że niestety większość ludzi się zniechęciła już na samym początku i nie wiedziała, o co kaman generalnie w tej grze. What the fuck, jak to mówią. Zobaczmy, czy kogoś tutaj nie ma. Dobra, jednego mamy, ale ten robaczek chyba nawet nie grał. Dobra, zmieńmy się w niewidzialnego jarząbka. No i no niestety, ale chyba tutaj też nikogo nie ma. Więc możemy od razu śmigać w tamańka. Po ich śl- Zabity? Kto jest zabity? Dobra, mamy następnego. Wow, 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 wow. O, mało brakowało. Podkręciliśmy radar. Dobra, na szczęście nie zorientował się on zbyt. Dobra, walnijmy. Z... O, może, może będzie dobrze. Może pójdzie. O, jeden poszedł. Nie! O, ja pierdzielę jak... Oh, fuck! Błąd, błąd, synu, że miałeś cały czas ten ustawiony. Dobra, statek cepidów dajemy. Na szczęście nie ogarnął, nie ogarnął chłopak. Do góry, do góry. Wiem, że oni tam są. Cholera, wszyscy. Ja pierdzielę, jak jeden mąż. Oni są jeszcze wyżej niż ja? Dobra. Dobra, to jest jeszcze jeden. Zniknijmy i... Ajajajajaj, niestety nie udało się. Ale nie wiem, czy nie zdobyłem nanokombinezonu. Chociaż ten nanokombinezon, powiem wam, że... E, się. Nie, nie zdobyłem niestety. No ale dobra, to nie ma większego znaczenia. Trzymaj. Pięknie tam napieprza ten statek cepidów.
Nie! Ja pierdzielę, no co on robi? Naprawdę niezłe cyrki mi odpieprza ten pad. No serio? Oh, come on. <laughs> Wszyscy się tu zbunkrowali, mój statek cepidów robił na tyle zadymę, że tutaj chyba dwóch czy trzech się schowało. Dobra. A mamy... Możemy walnąć chyba... Aha, maksymalny radar to jest tylko. Myślałem, że to jest jeszcze uderzenie z orbity. No, a, czyli ładnie, nie? To mi się podoba. What the fuck? Co to było, słuchajcie? Nie wiem dlaczego, ale ten koleś... No chciał mnie udupić, chciał mnie udupić. Wow, co to było? Dobra. Trzymajcie tam. Gdzie jest ten misiu? <laughs> Tu chyba jeszcze jeden jest, mi się zdaje. Tak jest, patrzcie. Gdzieś tu jest jakiś koleś. Nie wiem, co oni to robili, ale nie wyszło im to na dobre. What the fuck? Dobra, mamy impuls gamma. O, daje sygnał. Może by... A jak tam w ogóle... No powiedzmy, że super radar przygotowany. Hmm. Wow, to całkiem nieźle. Trzeba przyznać. Dawaj, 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 dawaj. Widzę już tych miśków. Nie. Nie wierzę w to, słuchajcie, co za jaja. A, strzelam do kolesi i niestety kiepsko to wygląda. To połączenie naprawdę zepsuło tą grę. Absolutnie. To już nawet nie, nie, nie ta niewidzialność, bo wiadomo, że do niej można się po jakimś czasie przyzwyczaić. Tą grę absolutnie do tego bugi związane z, z dźwiękiem. Było ich ogromnie dużo. A, ja też. Gdzie on jest?
Gdzie oni są? Oni są wszyscy na dole gdzieś. Chyba lata, pływają sobie w wodzie chłopaki. O, tam u góry jest na pewno jeden misiek. Dobra, znikamy, znikamy, znikamy. Idę do góry, bo tam chyba cały czas u góry jest, jest ten koleś. Trzymaj. Gdzie on jest? Hej, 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 chłopaki, tu jest. Nie wiem, gdzie on jest. What the fuck? siedemnaście procent tylko dostałem za niego? Dziwne rzeczy tu się dzieją. Dobra, odpalmy ten radar nieszczęsny. O cholera, jeszcze zacząłem pływać. Niedobrze, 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 oni mnie widzą. Znikamy. Dobra. Ten koleś tu gdzieś jest w ogóle. O, znowu wpadłem do wody, cholera. Świetnie, żem to odpierdzielił. No ale jakbyś skoczył do góry, chłopie, to by było zajebioza, tylko że ty będziesz... Dobra. Jesteśmy na górze. On też jest na górze. Aj! Zauważyłem go, ale już było za późno. Tutaj przez cały czas się, się trzeba rampić, jakby nie patrz... Wow, z czego on strzelał? Okej. Tak jak na początku fajnie szło. Trzymajcie tam. Wow, to jest kolo. O, serio? Zobaczcie, on, nie, on jeden strzał powinien dostać. To było trochę skopane też. On jeden strzał powinien dostać, powinien nie żyć. Włączono maskowanie. Gdzie te fafisie są? Tam jest jeden. O Jezu. Nie! Błąd! <laughs> Próbowałem robić co mogę, kurde, żeby uniknąć tutaj śmierci. Niestety ich trzech było. Holender, dlaczego nikogo nie zabiło tutaj? Wzmocnienie radaru mamy, dobra. Zróbmy tak. O!
Okej. Tu jest gdzieś ten koleś, chociaż on już chyba zginął. sześćdziesiąt sekund, nie wiem do czego, ale sześćdziesiąt sekund. Przejdźmy się do niego. A, mało brakowało. No dawać, dawać mi tych miśków tutaj. <laughs> Gdzie on jest, ten kolo? Impuls gamma, dawaj. Wow. Zabiję siebie. Cholera, cholera, cholera. Ten impuls gamma mnie goni. Dwa, jeden i dziękujemy bardzo. Tak jest. Wygraliśmy mecz. Bardzo ładnie zresztą.
Aptekarska precyzja i solidne wyniki.
trzydzieści jeden do pięciu. No niestety, słuchajcie, no to będzie jeden z ostatnich meczyków, jakie widzicie na moim kanale z Crysis trzy, no bo yy, lipa jest. Nie ma graczy, po prostu nie ma graczy. Ze względu na połączenie, moi drodzy, ze względu na połączenie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie w Crysis cztery. <laughs> Już na nowych generacjach konsol będzie, tak więc no, powiem wam, że może być całkiem nieźle. Oczywiście kwestia zależy jeszcze tutaj, jak to wszystko będzie wyglądało z połączeniem. Dobra, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.